Dzień dobry, panie Tomku.
Cześć Dorotka.
O, dzisiaj widziałam na rozpisce, co pan wymyślił, co my dzisiaj robimy.
Po amerykańsku, po, z krainy pochodzenia iGulu, zaczerpnęliśmy pomysł, tak crazy pomysł keto low carb, czyli chcieć
Mhm. Okej, no tak. Mm. Czyli coś dla, dla też fitnessiar.
zjeść ciastko i mieć ciastko w ten sposób.
Okej.
Taka opcja e, e, piwa, które nie będzie tuczyć, będzie e, o niskim, e, nisk-, o niskich węglach albo prawie w ogóle, no prawie że w ogóle bez węgli.
Mhm. No, widziałam też tam notkę gluten free, to prawda?
No i tam to wszystko free. Po, pomysł egzotyczny, on się w Europie nie przyjął, to w zasadzie większość ludzi nawet nie wie, co to jest.
Mhm. Mhm.
To jest, nie wiem jak to nazwać, to jest piwo,
Ale nie jest piwem.
ale nie jest piwem. To jest, w zasadzie jest to cukrówka, jest to nastaw na, jest to sfermentowany cukier.
Mhm. Mhm.
Niektórzy wykorzystują to jako bazę do destylacji, do robienia spirytusu.
O kurczę.
Niektórzy, ale to jest nielegalne, w związku z tym tego się w ogóle nie robi.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Amerykanie wymyślili w ten sposób, e, co w piwie, jaki mamy problem w piwie. W piwie mamy dwa problemy.
Mhm.
Alkohol i mamy e, cukry resztkowe.
Mhm.
E, I alkohol e, działa w ten sposób, że drożdże zjadają, zjadają cukier,
Mhm.
przekształcają je w alkohol i dwutlenek węgla. Później my, jak pijemy ten alkohol, to u nas w organizmie alkohol jest rozkładany z powrotem do cukru i dwutlenku węgla. E, stąd mówi się, że są puste kalorie, no bo nic się nie jedliśmy, wypiliśmy, ale można by powiedzieć, że żeśmy zjedli ten cukier, co wcześniej zjadły drożdże.
Mhm.
Tak sobie to poprzekształcaliśmy.
Mhm. Okej.
I jeśli spojrzymy na to, że w takim hard sel, bo dzisiaj bohaterem jest hard seltzer.
Mhm.
Seltzer po amerykańsku to jest po prostu woda gazowana, a hard to można by powiedzieć taki jeden znany, z, znany youtuber, pan Kopyra, kiedyś tam wiele, wiele lat temu to fajnie powiedział, że to jest y, woda gazowana z prądem.
Taka wzmocniona.
Można by to tak to powiedzieć, tak?
Mhm. No na, na sterydach, <laughs> jak to mówiliśmy.
Czy na sterydach, tak? No, no bo mamy tak jak w piwie cztery, cztery i pół procent alkoholu, ale mamy jakby wodę.
Mhm. Mhm.
Wygląda to jak woda.
E, czyli alkohol i w piwie i w tym zostaje. Czyli jakby z tej strony tu nie ma różnicy, nic nie zyskujemy.
Mhm.
Natomiast w piwie mamy mnóstwo jeszcze dodatkowych cukrów resztkowych, to co jest niedofermentowane i jeszcze dodatkowe składniki z brzeczki, które zostały i to są te węgle, które idą, do, do, które przyjmujemy i one podbijają nam tutaj e, kaloryczność.
Mhm. Mhm. Kaloryczność.
Tak. Natomiast w, w przypadku hard seltzera mamy w zasadzie tylko alkohol. Czyli tak jakbyśmy, nie wiem, pół, jedną trzecią odrzucili, czy mamy to dosyć, dosyć takie bardziej light wersja.
Mhm. Mhm.
Co do zasady, co do zasady nastawy takie na cukrówkę są drożdżowe, niepijalne.
Mhm.
Ale jeśli się zrobi fajnie, poprowadzi fermentację na dobrych drożdżach yy, lagerowych i poprowadzimy ją ładnie temperaturowo, co jest światem, światem, środowiskiem dla, naszej, dla naszego iGulu, poprowadzimy pięknie fermentację.
Mhm. Mhm. A jaki to będzie nastaw? Na, na ile stopni i ile będziemy czekać?
E, cały plan sobie ułożyłem, to musiałbym popatrzeć, tam będziemy z dwanaście dni pewnie będziemy musieli czekać.
Mhm. Okej. Czyli jeżeli chodzi o ten aspekt, to podobne do piwa, jeżeli okres, okres zaczekania.
E, I zrobimy... Tak, bo to w zasadzie jest piwo. Formalnie nawet hard seltzer jest sprzedawany jako piwo.
Mhm.
Podaje się za piwo ze względów podatkowych, akcyzowych, podatkowych.
Mhm.
Nie wchodźmy w to, to ja się na tym nie znam, ale też jakby w, na poziomie naszego domowego hobby to są rzeczy nieistotne.
Okej. Nieistotne, jak to nazwać.
Tak, jest, my zrobimy tak, że wykorzystamy fajne drożdże z naszego Brukitu e, German e, Pilsner.
Mhm. Mhm.
Zamiast cukru wykorzystamy glukozę, która będzie jeszcze czystszym, lepszym nastawem.
Mhm.
Poprowadzimy ją pięknie i teraz na końcu dostaniemy, powinniśmy dostać jak woda, czysty i przejrzysty napój, mocy około pięć procent,
Mhm. Znaczy...
ale trochę bezsmakowy w zasadzie.
Mhm.
Powinien być neutralny w smaku. Jak zacznie coś wychodzić w tym smaku, to chyba nam się nie uda.
Mhm.
Jeśli nam się wszystko uda tak jak planuję, to dostaniemy czysty napój, taki bezsmakowy.
Mhm.
I tu będzie wtedy Twoja rola. To, co bawisz się z kombuczą, z kombinacją z różnych dodatkowych soków, mieszanin, będziemy mogli dorzucić soków.
Mhm. Mhm. Okej, czyli wzbogacamy jakoś. A też możemy go wzbogacić jakimś ekstraktem chmielowym, czy tego się nie robi?
Pytanie za sto punktów nie wiem, to trzeba by sprawdzić, chyba że ktoś z naszych oglądających wie, to niech coś napisze, nie wiem.
Mhm. Mhm.
Znaczy nie widzę powodu, dla którego nie. Pewnie można by delikatnie.
Bo to fajnie można podkr- podkręcić, tam zrobić taki efekt piwny, bez kalorii praktycznie.
Takie można by było. W zasadzie kto nam stoi na przeszkodzie, że następny nastaw zrobi. Najpierw chciałem zrobić taki neutralny.
Mhm. Taki neutralny, żeby sobie...
I tu jest też pułapka pewna, <laughs> bo wyjdzie nam napój, tak jak tutaj oczekiwali Amerykanie, low carb, Tylko teraz pytanie, co wrzucimy do tego napoju? Bo jak dorzucimy jakichś owoców i innych cudów, to się może okazać, że summa summarum piwo byłoby lepszym rozwiązaniem z dietetycznego punktu widzenia.
Mhm. No tak. Mhm.
To no,
Ale jak ekstrakt chmielowy dodamy, to tak naprawdę mamy takie low carb piwo.
tylko woda.
No tylko woda.
Tylko woda.
Ale jest ten taki posmak, jak się, jak się ten ekstrakt...
Czy musi, musimy to spróbować. W związku z tym e, za te dwa tygodnie będziemy mądrzejsi.
Mhm. Mhm.
E, znalazłem fajny pomysł, gdzie możemy, e, skąd możemy pozyskać różnego rodzaju e, smaki, ekstrakty owocowe, e, takie gotowe mieszanki pod drinki.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że uda nam się.
Okej. Czyli to też może być taka zaprawa pod koktajle?
Tak, tak.
O, ciekawe.
Genialny pomysł właśnie do miszungu, do kombinowania, do, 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 do całej tej zabawy.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Ja sam powiem szczerze, raz piłem hard seltzera, już gotowego, od razu przyprawionego smakowego.
Mhm.
Czy to jest to, czego szukam, nie wiem, ale spróbujemy.
Mhm. A właśnie mam jeszcze pytanie, czy jest wyczuwalny ten alkohol? Czy on się tak ukrywa bardziej? To jest zdradny napój, czy, czy czujemy ten alkohol?
Po, powinien być zdradny. Powinien być zdradny, powinien być taki, taki właśnie ukryty.
On jest zdradny, okej. Mhm.
A jak wyjdzie, to zobaczymy.
No tak, no to eksperymentujemy jak zawsze.
Wykorzystamy, wykorzystamy całą technikę, którą mamy w iGulu. Wykorzystamy też kartę Mastercard, bo do harmonogramu fermentacji ustawimy konkretne, konkretne przedziały czasowe, czego w zasadzie w standardowych brukitach się nie da zrobić, także to jest też jakby kolejny raz robimy nastaw z wykorzystaniem opcji Master.
Master. Mhm. Mhm. Mhm.
To co? Zaczynamy powoli?
No tak, jestem ciekawa, co z tego wyjdzie, jak to, jaki będzie ten proces.
Gdzie, gdzie, gdzie jest nasz dzwonek? Dobra, uwaga.
A to już nie biry, nie wiadomo. To połowicznie może pan tylko...
No to bokiem, bokiem go ustawimy.
O, widzę, że magicznie pojawiły się wszystkie składniki.
Tak, można by zrobić tak.
Taram.
Tan!
<laughs> Co my tu mamy?
Mamy tak, trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt gram glukozy, e, drożdże nasze igulowe, e, lagerowe, e, cztery gramy pożywki dla drożdży i szczypta soli niejodowanej.
Mhm. Mhm. To widzę, znam dobrze już. Mhm. Soli. Niejadowanej.
Niejodowanej.
Kłodawska.
Kłodawska.
No jest.
E, wlejemy do wody.
Mhm.
E, znaczy zrobimy tą samą technikę co, co, co ostatnio, czyli weźmiemy trochę ciepłej, zagotowanej wody.
Okej. Żeby się wszystko rozpuściło.
Znaczy, o, oprócz, oprócz drożdży.
O, oprócz oczywiście drożdży. Tak.
Rozpuścimy to w ciepłej wodzie, wrzucimy do, do kega, wyregulujemy zimną wodą, sprawdzimy, sprawdzimy pH, żeby pH było odpowiednie, sprawdzimy e, potem, jakie jest, jaki jest e, poziom cukru.
Mhm. Mhm. Mhm.
I sprawdzimy na końcu temperaturę. Jak już to wszystko będzie nam grało, to w tym momencie zadamy drożdże, wstawimy do maszyny, ustawimy harmonogram i czekamy dwanaście dni, wiem.
Mhm. I te dwanaście dni. Aj.
Czekamy.
Ciężko poczekać, co? Ale
To co, idziemy po wodę. Czyli tak, mo, wsypuj łyżeczką.
tak, czas na połączenie, tak? Wszystkich składników.
Wsypuj łyżką do, bo tak to na razie jak dyrekcja zobaczy, co my tu robimy, to nas odstrzeli.
Mhm.
Już za tamto ostatnie lanie mieliśmy aferkę.
Mhm. No tak, no trochę było spięcie.
Dawaj, dawaj.
To jeszcze nie posprzątaliśmy po sobie odpowiednio, to już w ogóle. <laughs>
Ale on ogląda potem te filmy, to lepiej nie, nie mówmy wszystkich szczegółów. Nie mówmy szczegółów, kurde. Dobra.
A tutaj po ściance posypałam, kurde.
Patrz, jak to pięknie, jak to pięknie.
Nie no, glukoza ślicznie się... Chyba ten, ten słód najgorzej się roz,
A.
rozcieńczyć, tak? Bo tam grudki się robią, a tutaj ta glukoza ładnie wszystko się... A jednak trzeba się trochę skupić. Ciężko gadać i nabierać na łyżkę.
A jeszcze jak gadać i mieszać, wiesz, jak jest ciężko? Kurde. Musimy, y, muszę przynieść z domu taki mam y, taki lejek specjalny jak do przetworów i wsypuje się do, do, takiej, do takiego dużego, tak, łatwo, bo nie ma jak przepis przesypać.
No. No. Mhm. Szybko, łatwo. No właśnie. Ale tutaj czerpiemy też z tego radochę, że można właśnie sobie pogotować. W końcu to Thermomix dla faceta, więc
Po... A no tak.
ja marzę o Thermomixie, a kurde, przyszło mi piwny Thermomix.
<laughs> No.
Niestety nie zawsze czasami to chyba, <laughs> chyba źle by...
Musisz czekać na, Ble, Ble, na Black, Black Friday może.
A, no właśnie, może coś, może coś będzie, jakaś promotion.
Może, może Thermomix z nas spapuguje i nasz Black Friday obczai, co?
No tak, bo my szykujemy, dobra, co prawda jeszcze nie ma ogłoszonej oferty promocji naszej, ale szykujcie się.
Ale to bo z fabryką negocjuję, wiesz? Negocjuję z fabryką, co uda mi się dostać.
Mm. Tak.
No to bardzo ładnie. Niepotrzebnie, nie było potrzeby tutaj wielkiego gara. Glukoza się fajnie rozpuszcza.
No.
Tak mamy lekko ciepłe.
Dobra. Mhm.
To to spróbuj już tak wsypać, o, o właśnie.
No właśnie, bo to już łyżka mi nawet nie chce tego.
Git. To teraz tak, dorzuć do tego jeszcze e, e, pożywkę i, i szczyptę soli.
Dobra. Tutaj mamy po pożywkę, tak?
Tak, cztery gramy.
cztery gramy.
Git.
Mhm.
I, i szczypta soli.
No, ono też się ładnie roz... Szczypta soli. Okej, tak, mamy.
Woda. Do, wyregulujemy.
Mhm. Mieszać?
Możesz.
Tu już nic nie będziemy dodawać, także możemy w zasadzie na docelową pojemność pojechać.
Mhm. Jak się wystudziła szybciutko.
No. Nie to co poprzednio. Wtedy było, bo był ciepły wsad.
No. No ale to iGulu nas uratowało wtedy, bo tak to byśmy wieczność czekali. To co, składniki wymieszane.
To teraz y, dział kontroli.
Mhm. Co to znaczy? <laughs> Okej, kolejne akcesorium.
Musimy moje magiczne urządzenie, tak? Musimy je tylko jeszcze obsikać.
Dobra, dezynfekcja.
To jest klasyka. O, super.
Okej.
E, mierzymy, mierzymy pH i temperaturę. Dwa w jednym.
A, jasne.
pH mamy, ile czyta? sześć i pół.
O, sześć i sześć.
sześć i pół.
sześć i pół.
Temperatura dwadzieścia jeden stopni, czyli temperatura jest super, ale mamy za wysokie pH. Musimy zejść w dół, musimy go wyregulować, a w tym celu wykorzystamy kwasek cytrynowy.
Mhm, P H. O, kwaskiem, super.
Troszeczkę kwasku dodamy, tak. Musimy zjechać tak do pięciu.
Mhm.
Czyli troszeczkę musimy dodać kwasku cytrynowego i jak to wyregulujemy, to później ostatni pomiar sprawdzimy, jakie mamy, ile mamy cukru. Z kalkulatora wychodzi, że powinniśmy do tej ilości dodać te trzy gramy, trzy gramy kwasku.
Mhm. Kwasku. Mhm, jasne. I później jeszcze raz sprawdzimy, tak?
Tak, obowiązkowo.
Czy yy,
Tylko dobrze byłoby dać z trzy do pięciu minut, żeby się, żeby pomiar był, tak, tak, żeby pomiar, pomiar był yy, wiarygodny.
przegryzło.
I teraz zobacz, taki kolor nam wyjdzie też po, yy, na gotowy produkt.
Mhm. On jest taki delikatnie mętny.
Czy będziemy mieli tak, jaki mętny stół widzisz przez to.
No delikatnie jest.
Jest czysta woda.
Nie, jest, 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 jest.
Co ty mówisz? To nie, nie ma prawa być mętny.
Ja swoje widzę, delikatnie jest.
To ja mam problem ze wzrokiem, ale ty? Kurczę. W międzyczasie zróbmy pomiar. E, szczytam. Zobaczmy, ile mamy tutaj cuda. O, pięknie widać. Ile? No trzymaj, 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 trzymaj sama.
Dobra. Dobra, bo jak mi się trzęsą ręce. Ile tam jest? Osiem?
osiem briksów.
Osiem briksów.
Czyli tak wcale...
A tu się nie sfermentuje do końca, czyli jakieś tam trzy, trzy procentowe?
Czyli to będzie... Czyli musimy się zastanowić, czy nie dodać jednak trochę glukozy.
Trochę glukozy.
Jednak
Uch, ile było tych eksperymentów, ale chyba doprowadziliśmy.
wyregulowaliśmy, wyregulowaliśmy.
Tak.
pH mamy pięć i dwa.
Tak. I briksów dziesięć.
Temperatur briksów mamy dziesięć, czyli to jest takie Na oko jakby wszystko się dofermentowało, to byśmy zjechali do pięciu.
Mhm.
Tu potencjał jest pewnie z cztery siedem, cztery osiem.
Mhm.
I co? I temperaturę mamy dwadzieścia stopni.
Temperatura.
Możemy tak, wrzucaj.
Wszystko perfekcyjnie. Ile dodali, ile, ile dodaliśmy glukozy?
W sumie wyszło, wyszło czterysta pięćdziesiąt gram.
Gram. No, czyli troszeczkę więcej niż na, początkowo.
Wrzucaj drożdże, zadaj drożdże. Ja rurkę wy klasycznie.
Dobrze. Magicznie pracujcie, kochani drożdże.
Tak, drożdżaki.
Dużo macie pysznej glukozy.
Tak. Też moglibyśmy uwodnić, ale to następnym razem. Już nie zamęczymy naszych widzów.
Wiem, wiem. To już, to już pokażemy ten proces następnym razem. Tak też wychodzi.
Wyjdzie, wyjdzie, musi wyjść. Rurka jest, wszystko jest zapięte. Zapinamy. No i cudo. Teraz idzie do, idzie do, do, do maszyny.
Mhm.
Fruzia poszła. To co? To teraz najprzyjemniejsze. I do pieca. I do pieca. I do pieca. A, wróć. Piec trzeba jeszcze też uzbroić. Jesteśmy w piecu. E, bierzemy apkę. Bierzemy apkę. E, wchodzimy w, w ustawienia. Oj, przegoniłem się. Custom Brewing. Wybieramy, mam zdefiniowany harmonogram Hard Seltzer. I to jest aż pięć etapów. Pierwszy etap jeden dzień osiemnaście stopni, czyli troszeczkę schłodzimy. Potem dwa, trzy dni dwadzieścia stopni, kolejne trzy dni dwadzieścia dwa stopnie, cztery dni dwadzieścia cztery stopnie. Tak będziemy dokładnie postępować za, za fermentacją. I dwa dni cold crashu na dwa stopnie, ale temperatura serwowania zmienimy, to było, zjedziemy na trzy stopnie. I start. Powinno przeskoczyć do urządzenia. Przeskoczyło. Czyli mamy w tej chwili dwanaście dni oczekiwania. Z, zaczynamy od zejścia do, do, do osiemnastu stopni.
To co, widzimy się po trzech dniach. Tutaj mnie pan zawołał, ale nie wiem czemu.
Na szybko, tak, jeszcze zanim, zanim opublikujemy film z samego nastawu i przed degustacją, bo tu mamy fajny przykład, kiedy wszystko widzę, co się w kegu dzieje.
Mhm. Mhm.
Jako taką ciekawostkę e, odpalamy apkę, e, możemy sobie podejrzeć, e, co się tutaj działo.
Mhm.
To rozumiem, że to reżyser tam gdzieś wklei. Tutaj, jak widzisz, postęp był fermentacji.
Mhm. Jasne. Mamy teraz dziewiętnaście stopni, tak?
E, jest, teraz jesteśmy tak na dziewiętnastu, czyli jesteśmy w drugim, w drugim e, stage'u, w drugim e, etapie, tak?
Mhm.
Gdzie powinny, gdzie powinna być temperatura dwadzieścia stopni, on sobie tutaj oscyluje dziewiętnaście dwadzieścia.
Mhm.
To jakby jest mniej istotne, ważne jest, chcę Ci pokazać coś w środku.
Mhm.
I pokazać naszym widzom. O, patrz, jakie cudo.
Uuu, super.
Na chwilkę wyjmiemy, to się nic temu nie stanie.
Jasne.
I widać jak, widać jak tak, tak, drożdże, dokładnie fermentacja idzie.
A widać, drożdże są, tak? Na górze?
No, jak ma te dziewiętnaście dwadzieścia stopni, to tak nie, nie czuć tego.
Mhm. To może pan do kamery jeszcze pokaże.
Do kamery. O, tak wygląda nasz Hard Seltzer po trzech dniach.
Super.
No i tu będziemy obserwować, możecie nam wierzyć, będziemy obserwować dzielne postępy.
<laughs> No, zaglądamy, pilnujemy, chociaż tu iGulu praktycznie samo pilnuje tego procesu, to tak czy siak zaglądamy.
Niech to sobie... Ok. To tyle. Widzimy się na degustacji.